trzydzieści minut gry za nami tego czasu yy, wirtualnego, jeżeli chodzi o rywalizację FIFA. Uwaga, teraz Slavia Praga, pole karne, wracają krakowianie, może być niebezpiecznie, strzał, słupek!
O!
Ależ teraz sytuacja i będzie rzut rożny dla gospodarzy. Może to jest właśnie recepta, by postawić na Czechów, ale teraz uwaga, Wisła Kraków, do Brożka to podanie gdzieś został odrzucony do linii końcowej, dośrodkowanie pole karne, czy będzie niebezpiecznie? Tutaj jednak obrońcy gdzieś oddalają to niebezpieczeństwo przed polem karnym.
Takacz, Masopust. No, często nazwisko tego zawodnika wymieniamy, bo on jest bardzo aktywny. Stanciu tyłem do bramki. Oj, teraz bardzo dobre było to podanie. No i to była doskonała szansa, choć nie wiem, czy tam sędzia... Nie, nie było spalonego. B J, także być może czy jakaś zmiana formacyjna, czy, czy rezerwowy zawodnik, być może z większymi siłami, ale teraz na spalonym był.
Będziemy jeszcze do złotej bramki. To oznacza, że zwycięstwa musi być wyłoniony. Ale uwaga, akcja rywali, Olijanka, pole karne już tam na jedenasty metr wrzucona ta piłka, gorąco strzał!
Aj, aj, aj.
Bramka niestety. Wisła Kraków traci gola, siedemdziesiąta siódma minuta spotkania. Biała Gwiazda przegrywa ze Slavią Praga, by doprowadzić do remisu, a że najlepszą obroną jest atak, to teraz Kobi chce udowodnić dogranie przed pole karne, ależ teraz będzie sytuacja.
Oj, oj, oj.
Bramka, no i wydaje się, że jest już po meczu. Biała Gwiazda przegrywa ze Slavią Praga.
Zdecydowanie tak. Czy po prostu troszkę rywala postraszyć. Kamil Wojtkowski, no czekamy na ten strzał i wreszcie się doczekaliśmy i być może właśnie to jest e, to remedium na być może taką indolencję z tego pierwszego meczu, bo pierwszy strzał i w zasadzie pierwszy gol. O ten drugi mecz mamy nadzieję, ciągle wierzymy w to, że drugi spośród trzech i coraz więcej na to wskazuje. Błaszczykowski, znowu do niego ta piłka wraca. Kamil Wojtkowski, Wojtkowski jest trochę przestrzeni, chociaż on znowu chyba będzie tutaj szukał no, takiego miejsca idealnego.
Wolnego miejsca.
Tak, Paweł Brożek.
Strzał, gol! dwa do zera. A więc teraz jest spokojniej. Wojtkowski, prostopadłe podanie, ładnie teraz do Carlosa, teraz może być akcja, teraz może być dogodna sytuacja. Brożek oddał piłkę, strzał, gol! siedemdziesiąta druga minuta, trzy do zera.
Myślę, że gdyby wynik, wynik był niższy i gdzieś byłoby ciaśniej, to B J nie pozwoliłby sobie na taką zabawę, tylko bezlitośnie wykończyłby to mocnym strzałem. Teraz Stanciu między obrońcami, między Klemensem, a bądź nie osłabić się kartką czerwoną. Na pewno sytuacja trudna, zwłaszcza że ciągle w ofensywie jest Kobi. Zobaczmy i było bardzo blisko.
Aj, ale szczęście! Próbuje poszukać tej dogodnej sytuacji, tego dogodnego miejsca, ale może teraz Brożek ładnie szybko do Carlosa. Carlos, strzał i nie ma bramki, jest gol! Ta piłka po ręce bramkarza Slavii Praga. Miałem w pierwszym momencie wrażenie, że ona wyszła za linię końcową, ale ta siatka jednak zatrzepotała i jest dobrze. Przed polem karnym jest tam Błaszczykowski, nie, to był Sadlok, teraz do niego zagranie. Mak przed polem karnym na prawą stronę rzucił tę piłkę do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski już wysokość Piątego metra, czy będzie bramka? Ależ teraz okazję zmarnowali krakowianie.
A gdzieś druga, trzecia, czwarta minuta to jest moment na zmianę, ale zanim ta zmiana, to B J może podwyższyć. Wojtkowski trochę, no nie chcę powiedzieć, ale uwaga, Paweł Brożek, Paweł Brożek do pustej bramki!
Trochę poczekał, tak. Gol! Gol, gol i dwa do zera. Paweł Brożek, prowadzenie Białej Gwiazdy. Próbuje nie dopuścić do strzału rywala. Widać, jak teraz rywale szukają tego miejsca. Na prawą stronę do Traore. Traore przełożył, nie, jednak zagranie do Traore. Strzał i Buchalik broni. No i to była ta sytuacja.
Kto wie, czy to nie jest...